Tych u władzy proszę. Dlaczego chcecie zachować władzę, która zostanie zapamiętana z powodu niepowodzenia w powstrzymaniu kryzysu klimatycznego, gdy był on pilny i niezbędny? Obecnie już jedno pokolenie może doświadczyć przyspieszenia globalnego ocieplenia. Nie mówimy o stuleciach czy tysiącleciach, ale zaledwie o kilku latach. Przyczyny nie trzeba szukać daleko. To my. Jak zadbać o nasz wspólny dom, kierując się logiką maksimum korzyści przy najmniejszych kosztach? Taka logika koncentruje władzę w rękach nielicznych i przyczynia się do tego, aby konsekwencje zmiany klimatu ponosiły przede wszystkim osoby znajdujące się w najbardziej niekorzystnej sytuacji. W Laudato Si papież Franciszek odniósł się już do konsekwencji procesu degradacji środowiska. W ciągu tych ośmiu lat planeta nie przestaje cierpieć z powodu naszych ataków. Za brakiem skutecznej reakcji kryje się paradygmat technokratyczny, oparty na idei, iż dzięki technologii ludzie mogą zwiększać swoją władzę bez żadnych ograniczeń. Jeśli nie wyjdziemy z tego technokratycznego paradygmatu, odizolujemy się od otaczającego nas świata, w którym Bóg nas wszystkich zjednoczył. Do zmiany tej tendencji niezbędne są wielostronne porozumienia między państwami. Organizacje międzynarodowe muszą posiadać skuteczną władzę, która zagwarantuje realizację wyznaczonych przez nie celów, w przeciwieństwie do tego, co dzieje się do tej pory, ponieważ szkody zostały już planecie wyrządzone. Jest jednak jeszcze czas, aby zapobiec pogorszeniu się sytuacji. Konferencja Narodów Zjednoczonych C O P dwadzieścia osiem w Dubaju musi stanowić punkt zwrotny. Konferencja ta musi doprowadzić do porozumień dotyczących transformacji energetyki, które będą skuteczne, wiążące i łatwe do monitorowania. Działajmy. Przyjmijmy zaproszenie papieża Franciszka, by wspólnie kroczyć drogą pojednania ze światem, w którym żyjemy i upiększać go poprzez wkład każdego z nas. To przesłanie, które papież zechciał zatytułować Chwalcie Boga, przypomina nam, iż człowiek usiłujący zastąpić Boga staje się dla siebie największym zagrożeniem.